Jak wygląda piekło? Moim zdaniem tak. Polska autostrada. Droga, męcząca, niebezpieczna, droga. Powtarzam, bo jest naprawdę droga. I ostatnio byłem w tym piekle.
Witam w kolejnym odcinku. Jadę na wieczór kawalerski w Karkonosze. Jak widzicie po tle i po mojej minie, jadę autostradą. Jazda autostradą w Polsce to jedna z trzech najgorszych rzeczy, jaką może robić człowiek w życiu. Tak. To trzecia rzecz najgorsza. A, a, a. Uff. Udało mi się przejechać obok tira i nie zginąć. Najwidoczniej pan już skończył oglądać swój ulubiony serial. Uff. To mój szczęśliwy dzień. No i jakiś pajac siedzi mi na dupie, a przede mną samochód, więc nie mogę szybciej jechać. Ale on musi podjechać mi pod y, całą dupę, no. Musi. Bo on nie wytrzyma, on nie da rady inaczej. On się bardzo spieszy. Dopiero teraz mogę mu zjechać. O, lepiej ci? Ja muszę hamować, bo oczywiście teraz ktoś jedzie sto na godzinę prawym pasem. I dopiero mogę wrócić na lewy, w spokoju i się nie stresować tym, że ktoś chce mnie zabić z tyłu. Uciekam, znajduję kawałek przestrzeni i przez pięć minut jest okej. Zero kultury jazdy w ogóle na autostradzie, bo nas tego nie uczą. Na kursach prawa jazdy uczą pierdół. W bazie, jak ja się uczyłem, to w bazie były takie pytania, jaka powinna być odpowiednia temperatura w środku pojazdu, jaka powinna być odległość fotela od kierownicy. Takich rzeczy uczą, a nie uczą, jak się zachować na autostradzie. Oczywiście B M W za mną już się grzeje. Już, już zjeżdżam ci, proszę bardzo. Bo przecież świat ci się zawali. Ach, jakie ładne widoki. Morze, zobaczcie, morze. Bałtyk. Trzy pasy. Czy to jeszcze Polska? Czy wszystkie autostrady muszą tak wyglądać?
Nie muszą. Oto autostrada sudecka, biegnąca od Duszników do Międzylesia, górska trasa widokowa z lat trzydziestych. Dziś to zwykła droga wojewódzka numer trzysta osiemdziesiąt dziewięć. Czy nadal ma w sobie to coś?
Chętnie to sprawdzę. Autostrada Sudecka to urokliwa górska droga o tajemniczej historii. Zbudowali ją w latach trzydziestych w samym sercu Gór Bystrzyckich Niemcy. Generalnie trasa w zamyśle miała być osią turystyczną w Sudetach. Ale piękny zakręt, o jeny, to jest coś pięknego.
No ale Niemcy jak to Niemcy znaleźli dla niej e, także militarne zastosowanie. Droga ciągnie się wzdłuż granicy z Czechosłowacją. Ciągnęła się, bo już nie ma Czechosłowacji, jak zapewne wiecie. Ta trasa, podobnie jak cały Dolny Śląsk, owiana jest licznymi tajemnicami. Historycy wciąż mają więcej pytań niż odpowiedzi związanych z tą drogą. Budowę tej drogi nadzorował sam Hermann Göring. Potocznie nazywa się tą autostradę autostradą Göringa. W ogóle czemu ja mówię autostrada? E, to była autostrada w latach trzydziestych, teraz to nic nie ma wspólnego z dzisiejszymi autostradami. Jest to zwykła droga wojewódzka, znaczy niezwykła, pełna zakrętów, ładnych widoków. No już mi się podoba. Taką autostradę to ja rozumiem, tak mogę jeździć. No ja uwielbiam górskie drogi. Herman, dzięki. Pozwoliłem sobie skorzystać z lata. Szyba mi się nie otwiera. O, otwiera się. <laughs> No i wjeżdżamy w las. Wyobraźcie sobie, jak to wszystko musiało fajnie wyglądać na tych górach, kiedy nie było drzew. No bo wiadomo, wszystko zarosło teraz. Jestem w drodze na wieczór kawalerski kumpla ze studiów. Jadę piękną górską trasą. O tak!
Wzdłuż drogi sudeckiej rozlokowane są różne tajemnicze obiekty militarne. Postanowiłem odnaleźć jeden z nich.
No trudno, ja chcę to zobaczyć. Co ja robię? Jest swego rodzaju ścieżka, bałem się, że w ogóle nic nie będzie. Widać, że ktoś tu chodzi. Tak, to jest tu. Oby muga działała. Cholera. Ja pierdzielę. To, co widzicie, to jest jeden z chodników minerskich. Są to specjalne tunele wybudowane na wypadek konieczności wysadzenia drogi, czyli miner z ładunkami wybuchowymi wchodzi do środka, podkłada te, te ładunki pod drogą, detonuje, droga się zawala, no i jest odcięta, więc wersja z trasą turystyczną jest dla mnie mocną przykrywką. Kto buduje chodniki minerskie pod trasami widokowymi? No, no dobra, no w sumie to logiczne, Niemcy. Ale w każdym razie ja specjalnie dla moich widzów poświęcę się i wejdę tam, zobaczyć co, co jest w środku, co tam na mnie czeka. Trochę mnie to przeraża, jest to, jest to trochę upiorne, ale dla moich widzów ja się poświęcę. Trzymajcie kciuki. Ja pierdolę, gdzie ja jestem? Co tu jest grane? Co tu się odkurwia? Ja pierdzielę. No, no trochę się boję. Ja pierdzielę, nie wierzę.
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. To chyba mój ostatni film na YouTubie. Ja pierdzielę. Teraz lubię ten Dolny Śląsk jeszcze bardziej. Uff. Mimo deszczu ruszyłem dalej w trasę. Jest naprawdę wietnamska pogoda jakaś nad, na tym Dolnym Śląsku. W tych... A, jak ty to Gering nadzorowałeś, jak to dziura na dziurze. Na polskich drogach to... A, dobra, nieważne. Za lasem wyszło słońce i ja też wyszedłem. Z wielu bunkrów, które można spotkać wzdłuż autostrady sudeckiej, wybrałem właśnie ten, żeby wam pokazać, ponieważ jest no, wyjątkowy, jedyny w swoim rodzaju. Miał imitować dom jednorodzinny. Był pokryty elewacją, no i przede wszystkim sztuczny komin. I z daleka to miało wyglądać jak domek jednorodzinny. A jest pieprzonym bunkrem. Niesamowite. Jadę dalej. Autostrada Sudecka ciągnie się przez wąwozy i przełęcze. Pokonując te wszystkie zakręty świetnym samochodem można naprawdę fajnie się bawić. To moja ulubiona autostrada. No patrzcie na to. Patrzcie na to, jak tutaj nie kochać Dolnego Śląska. Kurde, jestem pewien, jestem pewien, że to jest to ze zdjęcia ujęcie, że to jest to miejsce ze zdjęcia. Patrzcie teraz na to zdjęcie i, i porównajcie z tamtym tym widokiem. Tego lata zamierzam poszukiwać najlepszej drogi w Polsce. No i zaczynam naprawdę z wysokiego poziomu. Autostrada Sudecka może znaleźć się na podium dróg w Polsce. W Alpach Julijskich przegrzałem hamulce. Ciekawe, czy tym razem też się to stanie. Są nowe. Przegrzałem Bosze, a teraz mam Textary. Więc kilka półek wyżej. Nie powinno być tego problemu. Jest pięknie. Mam jakieś dwie godziny drogi do hotelu. Aż żal będzie kończyć tą przejażdżkę, naprawdę. No, no jest to tapczan na kołach, ale i tak świetnie mi się go prowadzi na tych serpentynach. No i znowu, i znowu, i znowu. Aż zgłodniałem. Tak, zgłodniałem. To będzie świetne miejsce na śniadanie. Jestem w podróży od piątej rano, a jest chyba dwunasta, no więc czas na śniadanie jakieś, najważniejszy posiłek dnia. No a jak śniadanie, no to wiadomo, szakszuka. No moi mili, szakszuka. Więc tak, no warunki są polowe, ale do dzieła. Jest patelnia. To nie są tanie rzeczy, to jest masło. Co, nie działa? A,
Co jest? O, kuchenka mi się zepsuła. Ej, ja nie żartuję, serio, zepsuła mi się kuchenka. Miała być szakszuka. Całe życie kłody pod nogi. Kosztowała aż siedemdziesiąt złotych. Ja nie wiem, czemu ona się zepsuła. Nie działa. Kierunek chyba McDonald's. To jest wręcz nie do wiary. Dlaczego mi się takie rzeczy przytrafiają? Byłbym zdziwiony, gdyby wszystko poszło zgodnie z planem. Najpierw deszcz mi krzyżował plany, teraz kuchenka. No nic, będzie trzeba spróbować jakiejś lokalnej kuchni. Pyszny kebab. Pyszny. Szklarska Poręba, jestem. Dotarłem. Nie wiem, ile godzin jestem w podróży, to... ale super, naprawdę super. Cały dzień w samochodzie jestem padnięty, marzę o zimnym piwie. No ja nie wierzę. Ja nie wierzę, to jest hotel? To ma być hotel? No ja nie wierzę. To ma być ten nasz hotel?
Jak masz co pić, to możesz zostać.
To mogłaby być reklama Mountain Warehouse.
No to Potrzebowałem tam rok czasu. Nie no, mniej w sumie.
Jeszcze te sznurki, ale to zawsze tak. Zobaczcie, ile mi zostało tych śledzi. Ale to zawsze tak, to, to dobrze znaczy, nie? Że dobry...
Teraz, teraz zobaczcie, ile mi zostało śledzi, a później na drugi dzień na środku bajorka. Ej, chłopaki!
No.
Jak coś zostało ze składania, to znaczy, że dobry był składacz.
Ej, ale nie no.
Bo przeskoczył yy, umysłem inżyniera.
To jest jak w golfie. Im więcej rzeczy ci zostało, w, w, im więcej ruchów masz do wykonania, tym więcej punktów.
Przecież te śledzie to by jeszcze do mnie starczyły i tak by zostały. A, no właśnie, patrz.
Zapasowe one są.
Nie, ty masz tu jeszcze linkę i tu naciągasz przecież te wszystkie te.
No tak, tak.
No ale to.
Dobra, ja chcę się piwa napić. Ojeny. Cały dzień mi po głowie to piwo chodziło.
Dobra. Bierz krzesło, siadaj.
Mm?
Opowiadaj, co tam w wielkim świecie.